Dzień dobry wszystkim.
Hej.
Ilonka z nami dzisiaj. Ocenimy sobie rzepak, także no już cóż to dużo oceniać. No teraz czekamy na żniwa, bo już są wszystkie zabiegi wykonane. Z zewnątrz wizualnie no to nie ma różnicy w odmianach, także sobie pójdziemy, bo tam mamy takie przygotowane małe co nieco. Może na początek dodam, że od ostatniego filmiku z rzepaku to był gdzieś 5 maja w tych granicach, 5 przynajmniej był opublikowany, no to spadło u nas około 170 litrów wody, także no solidnie, bo akurat się trafił ten taki okres deszczowy. No i co? I rzepak myślę, że już jest bankowo udany. No jak pokażę, to się dopiero później przekonamy, jak tutaj będzie z wydajnością, ale no z wyglądu jest ładnie, myślę, że tragedii nie będzie. Bo zboża to różnie, no większość się odbudowała, ale ciut ten deszcz był jednak za późno, ale no też jest przyzwoicie, także tutaj no w ogóle miałem problem w ogóle się dostać tutaj, no bo każdy wie, że teraz ono przez takie coś, przez łuszczyny przejść, no to jest masakra. Bardzo wszystko szczepione, bardzo bujny jest. Może nie jest bardzo wysoki jakoś, ale w tym roku zauważyłem, że większość rzepaków tak wygląda. Takie są dosyć karłowate. Nie wiem, czy to w związku z tym, że była susza na początku, na wiosnę. Zredukowały wysokość. Takie moje zdanie, czy to tak jest. Także no tutaj mamy trzy wersje. I na drugim polu są jeszcze dwie wersje. Tutaj zaraz pokażę dokładnie co i jak, ale no ciężko cokolwiek wejść, pokazać. Tak, mamy przygotowane. Tam jest łączenie akurat na klinie, także tutaj jest jedna odmiana. No i dobra, zaczynamy po kolei. Anderson jest. Zwyczajna odmiana mieszańcowa. Ilonka pokaże łuszczynę. Musimy delikatnie, bo już widzisz, się wysypało troszkę. No i taka jest, no już połowa nam się obsypała. Taka jest, no nie za duża, nie za mała, taka zwyczajna bym powiedział. No i teraz idziemy po kolei. Anderson był, ambasador Starcover. Starcover jest to zaprawa nasienna z enzymami plus bakterie do tego, która właśnie wzmacnia system korzeniowy, wspomaga podczas suszy.
O proszę, i tutaj już jest łuszczyna dużo lepsza. Wypełniona jest całkowicie, tylko że jeszcze o tutaj widzimy, no nie jest dobrze odsłonięte, o. No ale to jest ciężko. Na pewno nie moje ręce do takiego czegoś. Nie jestem stworzony do takich delikatnych rzeczy. Ambasador zwykły, ze zwykłą zaprawą. No i tutaj większych różnic nie widzimy. Także podobnie tutaj. Są to nowe odmiany, niedawno zarejestrowane w Polsce. Architekt Starcover i tutaj jest, wydaje mi się, faworyt. No, łuszczyna, no też nie jest to tak idealnie docięte, ale no łuszczyna jest porównywalnie większa. Ale zobaczmy na krzak, jaki on jest tutaj wielki. Wiadomo, że też no nie miałem za bardzo nad możliwości wyrwać tutaj jakoś <laughs> porównywalnych takich wszystkich, jakbym tam chciał sobie, ale no tak powyrywałem z grubsza, co mi się trafiło, no bo jest ciężko, nie chcę niszczyć też tego rzepaku. No i architekt właśnie na zwykłej zaprawie też bardzo ładnie. Architekt sprawdzona odmiana numer 1 w Europie w ostatnich latach. Także tutaj no, złamał mi się przy wyrywaniu, no mój błąd, ale troszkę już no, zaczyna znowu być sucho, bo już jakiś tydzień tak mamy bez opadów. Złamał się, ale dobra, może i lepiej. Zobaczmy tutaj.
Ładne.
Ładne są łuszczyny, naprawdę. Pamiętajmy, że u nas jest lekka gleba. Tutaj jest czwarta, a najlepsza na tych dwóch kawałkach, także nie ma co oczekiwać też, bo ktoś powie, że a bo my mamy tam ileś tam tych łuszczyn jest dużo więcej, ale no tutaj to nie jest ten rejon na rzepaki, ale zazwyczaj nam się to udawało i myślę, że teraz będzie dobrze. No i Starcover. I tu właśnie o co chodzi ze Starcoverem. System włośnikowy w korzeniach właśnie jest tutaj bardzo rozbudowany. I to możemy zauważyć jak i w architekcie. Dla porównania architekt Starcover i zwykły architekt. Mniej tych włośników. O i znowu ambasador Starcover. I też, no może nie ma, urwał mi się co nieco, ale no też są te włośniki. I Anderson tak dla porównania. Także no miejmy nadzieję, że będzie dobrze, no cóż to oceniać, żniwa ocenią. Nie, Ilonka?
No oceniam.
Ocenią, bo sobie możemy na wygląd oglądać wszystko, ale to na przyczepie będzie i najlepiej później jeszcze pieniążki na koncie, nie? Bo to na przyczepie też jeszcze nic nie znaczy, jeszcze są ważne parametry. Cena, chociaż do uprawy tutaj cena nie ma znaczenia, to tylko jest dla nas już efekt końcowy, co za to uzyskamy, nie? No i dobra, no. Tak to wygląda teraz. Nie będę wchodził, niszczył w środek, no bo to jest bez sensu, myślę. No jedno, że nogi bym miał pobdzierane, a drugie, że szkoda rzepaku. Także do zobaczenia. Zapraszamy na następne filmy.
Hej.
A na koniec jeszcze chciałbym zaprosić wszystkich na taką fajną promocję. Strona pakietynamedal.pl. Jeśli ktoś zamierza właśnie kupić nasiona firmy LG, także no im więcej kupicie, tym więcej zyskacie. Gratisy jakieś musicie sobie sami obejrzeć. Także zapraszam, link będzie w opisie.